Parki fitness to nowość w naszych miastach. Pomyślane są dla osób, które nie mają zamiaru wyczynowo uprawiać kulturystyki, ale jednocześnie chciałyby się trochę poruszać. W Pruszczu istnieją dwa takie parki fitness. Przy szkole numer trzy i na faktorii. Do końca września zostaną oddane kolejne dwa parki. Siłownie na powietrzu mają kilka głównych zalet. Po pierwsze, są na powietrzu. Żeby z nich korzystać, trzeba ruszyć się z domu. Dla ich użytkowników są darmowe, bo publicznie dostępne dla wszystkich.
Poza tym naszą ideą było również to, żeby dać zajęcie rodzicom, którzy często przychodzą z dziećmi na place zabaw. Dzieci bawią się czasami godzinami całymi. W tym czasie rodzice no, nie mają co robić. W związku z powyższym w pobliżu tych placów zabaw dajemy rodzicom miejsce, gdzie będą mogli i bezpiecznie czuwać nad swoimi dziećmi, a jednocześnie ruszać się, ćwiczyć. Mamy będą dbały o swoje sylwetki.
Profesjonalne siłownie są bez wątpienia lepiej wyposażone, a za dodatkową opłatą można wynająć osobistego trenera. Ale jeśli ktoś ma potrzebę po prostu pomachać trochę rękoma i nogami dla zachowania formy, to parki fitness są dla niego wymarzonym celem.
Chodziło nam przede wszystkim o wyposażenie tych parków fitness w takie urządzenia, które nie będą wymagały dużej tężyzny fizycznej, ale będą one proste, łatwe w obsłudze dla osób starszych i dla takich ludzi, którzy no zazwyczaj ze sportem nie mają do, do, dużo do czynienia. W związku z powyższym nie ma ławeczek, nie ma atlasów, nie ma jakichś sztang do wyciskania. Są to urządzenia do biegania, twistery, gdzie ćwiczy się biodra. Pomyśleliśmy też o panach. Będą tak zwane wiosła, czyli takie urządzenie, które zazwyczaj panowie lubią, lubią na tym ćwiczyć.
Pierwszy park fitness powstał w Pruszczu na jesieni zeszłego roku. Kolejny po kilku miesiącach otworzono na Faktorii. Ze względu na dużą popularność władze miasta chcą wybudować kolejne, które będą przeznaczone dla ludzi mieszkających w innych częściach miasta.
Pierwszy przy ulicy Powstańców Warszawy na nowym terenie rekreacyjnym. To kolejny element, który wzbogaca ten plac. I drugi tego typu park pojawi się na placu zabaw przy ulicy Świętego Wojciecha. Kolejne zapewne w przyszłym roku w budżecie zaproponujemy Radzie takie, takie wydatki i mam nadzieję, że zostaną one przyjęte.
W zdrowym ciele zdrowy duch, a takie parki pomogą wielu ludziom utrzymać dobrą kondycję fizyczną.